Все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом, розквітає братня згода під благим твоїм крилом.
Proszę Państwa, ktoś może się zastanawiać, dlaczego śpiewamy dzisiaj Odę do Radości w języku ukraińskim, ale w przeważającej części społeczeństwa polskiego nadal jednak poparcie dla akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej jest zdecydowane i te aspiracje szanujemy i dlatego też Komitet Obrony Demokracji w całym kraju zresztą dzisiaj odtwarza również Odę do Radości w języku ukraińskim.
Dobry Państwu. Jakoś lepiej się oddycha dzisiaj, prawda? <laughs> Nie było jeszcze okazji, ja takiej okazji nie miałam, żeby Państwu podziękować za to, że byliście tutaj, że jesteście tutaj dzisiaj, ale przede wszystkim, że byliście tutaj przez tych ostatnich kilka lat, kiedy okazało się, że nasze uczestnictwo, nasze członkostwo w strukturach Unii Europejskiej, w Radzie Europy jest tak niezwykle ważne. Jest tak niezwykle ważne, ponieważ jestem przekonana, że mimo tej naszej wspólnej odwagi, mimo tej walki o prawa człowieka, o praworządność, ograniczenie wolności słowa, które gwarantowane jest nam traktatami Unii Europejskiej i Europejską Konwencją Praw Człowieka, byłoby ograniczane i nie bylibyśmy w stanie przez tych kilka lat tak nieugięcie stać tutaj i mówić o praworządności, bo ona mi jako sędziemu i moim przyjaciołom z Iustitii, ale nie tylko, ponieważ wielu było takich sędziów, również tych niezrzeszonych w strukturach naszego stowarzyszenia, dla których te wartości były bezcenne. I myśleliśmy zawsze o tym, nie w kontekście naszych pozycji, tylko zawsze w kontekście tego, Po co my jesteśmy jako sędziowie? My jesteśmy po to, żeby państwu gwarantować przestrzeganie najwyższych standardów. A nie ma lepszego systemu ochrony prawnej dla obywatela niż ten, którym rządzą się kraje Unii Europejskiej. Dzisiaj jest nam pewnie łatwiej. Dzisiaj te nadzieje, które przez tyle lat mieliśmy, zaczynają się realizować. Możemy pewnie powiedzieć, że się udało, chociaż tej pracy jest jeszcze bardzo dużo przed nami, ale pierwszy raz od dawna spotykamy się w takich realiach, w których nie mamy żadnych sensownych powodów do obaw, że coś może nam znowu zagrozić na taką skalę jak przez tych ostatnich 8 lat lub bardziej. To jest zasługa państwa. To jest zasługa tych wszystkich ludzi, którzy zrozumieli, że walczą o siebie, że w całej chyba historii Polski nigdy nie byliśmy w tak dobrej sytuacji geopolitycznej jak teraz, kiedy jesteśmy członkami Unii Europejskiej i NATO. Polscy sędziowie, jak mieliście okazję się przekonać, zawsze będą stali przy swoich obywatelach, bo ci, którzy są wolni, niezawiśli, bezstronni, niezależni, podobnie jak prokuratorzy, których też tak tutaj mamy w Bydgoszczy, wiedzą, po co ten zawód wykonują. My ten zawód wykonujemy po to, żeby państwu stwarzać ochronę. I wyszliśmy, nie obawiając się konsekwencji dla nas osobiście, po to, żeby o tym głośno mówić, ponieważ kiedy podejmowaliśmy decyzję o poświęceniu naszej drogi zawodowej temu zawodowi, to nie robiliśmy tego z powodu profitów, jakie on niesie dla sędziego, tylko robiliśmy to po to, żeby coś po sobie zostawić, żeby ludziom pomagać, żeby ludzi chronić. Dlatego też tak ważne jest to, że jesteśmy w strukturach Unii Europejskiej, bo mieliśmy okazję przekonać się przez ostatnich kilka lat, że trybunały europejskie dają nam rzeczywistą, efektywną ochronę. Gwarantują nam praworządność. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję.
Tam. Ja bym chciał dwa słowa powiedzieć trochę może z innej strony. Bo traktaty rzymskie, kiedy Unia powstała, to znajdziecie sobie w Wikipedii, w internecie. Ale popatrzcie tak wokół siebie. Jest święto flagi, Czy w te święto flagi, jak gremialnie jest wystawiana również flaga unijna. Zastanówcie się, gdzie byście chcieli kupić flagę unijną w Bydgoszczy. To nie wiem, czy znajdziecie takie miejsce.
Jest takie miejsce, to jest sklep Caritasu przy Gdańskiej. Tam kupowałam. Słowo daję.
Kiedyś.
O tak.
Kiedyś. No wiem, bo jak wspomnę twoje... Dobrze, to nieistotne jest. Dlatego zastanówcie się, co my możemy jeszcze zrobić, bo na pewno dużo zrobiliśmy i ci wszyscy, którzy tutaj jesteście, to widziałem was wielokrotnie. Wy z kolei może mnie nie widzieliście częściej, bo ja często bywałem poza miejscem zamieszkania. Natomiast chciałbym, żebyście zwrócili na to uwagę, jeżeli jesteście z innych gmin, na przykład czy gmina w preliminarzu wydarzeń umieściła rocznicę, no którą mamy rocznicę teraz, 1 maja? 20. No my wiemy, ale wydawało mi się, że to jest tak istotna data, 20 lat, że powinno to być, a to nie zawsze tak jest. No trochę się zmienia, natomiast jeżeli nam się uda, nie wiem, bo to teraz te wybory, które się w tej chwili odbywają, to strasznie zabierają wszystkim dużo czasu, ale jeżeli nam się uda, <clears throat> to powiadomimy Państwa, ale chcemy zrobić piknik europejski w Koronowie. Nie może na taką skalę, jak było fajnie zrobione na Wyspie Młyńskiej, chociaż ja wiem, czy może w Wyspie będzie też. Nie, nie ma szans. Nikt nie ma czasu. Ale zastanówcie się, porozmawiajcie ze swoimi sąsiadami. Będzie święto flagi. Wystawcie flagę narodową. Wystawcie flagę unijną i swojego miasta. Ja wszędzie chodzę z flagą Koronowa i słyszę tylko, zwłaszcza na 4 czerwca, co to za piękne miasto, że ma taką piękną flagę. Więc bądźmy takimi małymi patriotami swoich tych. Karol mnie już hamuje, bo ja to mogę tak do jutra, ale i nie na temat. <laughs> No dobra, już kończę. To dziękuję wam bardzo za uwagę i <clears throat> weźcie to do serca. Dziękuję bardzo.
Trochę tutaj mi przedstawił mnie nie tak, jak należy, bo ja nigdy wojownikiem nie byłem. Ja byłem, natomiast jestem obywatelem, który od czasu do czasu uważał, że jak obywatel muszę się opowiedzieć po którejś stronie, po tej stronie, którą uważałem za właściwą i wesprzeć na tyle, na ile mnie stać i tyle. A tu jesteśmy dzisiaj w takim towarzystwie trochę familiarnym, bo ja tu widzę, są sami ludzie, którzy wiedzą, co należało robić i którzy wiedzą, co dalej robić. Ale może warto by było, żebyśmy wśród swoich znajomych Zadziałali w takim gronie każdy swoim, bo ja obserwuję nastroje, które już teraz się ujawniają i są normalne, naturalne, że ludzie są zniecierpliwieni pewnymi sprawami. Niektórzy chcieliby, żeby wszystko biegło znacznie szybciej niż biegnie. Chciałbym, żeby powiedzieć rzecz oczywistą, sobie uświadomić, że skoro jest demokracja, to znaczy są różne poglądy na różne sprawy. I to znaczy, że to jest taki przypadek, kiedy jeżeli chcesz podjąć jakieś decyzje, to konieczne są konsultacje, rozmowy, wypracowanie kompromisu. A to, że wypracowanie kompromisu zawsze trwa, to jest irytujące. To jest jedna z tych, można powiedzieć, nieoczywistych wad demokracji. Ale zaletą jest to, że wypracowujemy takie poglądy, które są w zasadzie reprezentują wszystkich w jakimś stopniu przynajmniej. Możemy się różnić, ale działać powinniśmy wspólnie. Mam też taką banalną uwagę inną, są powiedzenia, którymi szafujemy na co dzień, które spotykamy. One są banalne, no bo <clears throat> prawdy często takie oczywiste stają się banałem, ale wskutek tego zapominamy o nich. Jest takie powiedzenie, <clears throat> przepraszam, jest takie powiedzenie, że lepsze jest wrogiem gorszego. Dobrego, przepraszam. Lepszy jest wrogiem dobrego. Dzięki za poprawkę. Co to znaczy? No to znaczy, że ono oznacza, że powinniśmy po prostu, jeżeli chcemy spodziewać się czegoś lepszego i coś poprawić, to powinniśmy się głęboko zastanowić. Bo jeżeli zrobimy coś, co jest niedostatecznie przemyślane, uzasadnione, to możemy się znaleźć z deszczu pod rynną. Ja Państwu przypomnę jeden taki przypadek, kiedy społeczeństwo polskie właśnie chciało zmiany. Za wszelką cenę, nie wiem dlaczego, ale chciało takiej zmiany. To były wybory prezydenckie w 2015 roku. Ja pamiętam, że wtedy w internecie większość ludzi, tych, którzy żyli w internecie przede wszystkim, promowali nową zmianę. Nie chcieli tego, co było. Miał być ktoś, jak wtedy pisali, młody, wykształcony, znający języki. I kogo wybrali? To jest przypadek taki właśnie, jak widać, kiedy ta zmiana, dążenie do zmiany, no, wychodzi potem, tak jak wyszło w tym przypadku. Także zastanówmy się, możemy wybierać takie, jeżeli nie mamy argumentów oczywistych, że coś zmiany wymaga, to nie idźmy za zmianą po to tylko, żeby było inaczej, bo może być gorzej. Dziękuję.
Szanowni Państwo, flaga unijna w Bydgoszczy była zawsze obecna, również dzięki Państwu, za co bardzo serdecznie dziękuję. Flaga Unii Europejskiej była obecna na ulicach, ale była też obecna od zawsze w Urzędzie Miasta Bydgoszczy. Cieszę się, że dzięki współpracy, dzięki naszej walce na ulicach doprowadziliśmy do tego, że teraz ta flaga unijna jest szanowana, nie jest nazywana szmatą, a w urzędach państwowych godnie ona powiewa, za co też Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, flaga unijna i Unia Europejska zawsze stawały na straży wartości, o które tutaj przez wiele lat w Bydgoszczy walczyliśmy. Pamiętamy przecież, że Unia zawsze opowiadała się za tym, żeby w Polsce przywrócić praworządność i wspierała nas w tym, co robiliśmy przez ostatnie 8 lat. Cieszę się, że dzisiaj możemy wspólnie ten sukces świętować, stojąc z unijną flagą. Przed nami wybory samorządowe, bardzo ważne wybory, ponieważ napływają do Polski dzięki koalicji 15 października unijne środki. Tak dużych środków unijnych jeszcze w Polsce nie mieliśmy okazji wydać, a zatem idźmy na wybory samorządowe, żeby o pieniądzach unijnych wspólnie z mieszkańcami decydowali ci, którzy od zawsze Unię Europejską szanują i którzy zawsze unijne wartości pielęgnowali. Dziękuję bardzo.
20 lat temu, kiedy weszliśmy do Unii, trzymałam moje nowonarodzone dziecko, mojego syna i tak bardzo się cieszyłam, że będzie wolnym obywatelem, takim jak teraz jesteśmy. Ostatnie 8 lat pokazało nam, że nic nie jest nam dane raz na zawsze. Wychodziliśmy na ulicę i walczyliśmy o prawa człowieka, walczyliśmy o prawa kobiet. W tej chwili to nasze siostry i nasi bracia z zagranicy potrzebują tej pomocy. Będąc społeczniczką i prowadząc punkt pomocy społecznej pomocy dla Ukrainek, bardzo często rozmawiamy o tym, czego one potrzebują. One potrzebują ochrony, takie jak my mamy od 20 lat i do tego dążymy.
Ja tylko dodam, że <clears throat> 20 lat temu, wkraczając w zawodowe życie, cieszyłem się, że Polska weszła do Unii Europejskiej. To moje pokolenie w jakimś tam stopniu marzyło o tym i oczywiście to starsze to wywalczyło. Dzisiaj zadbajmy o to, żeby wyedukować to społeczeństwo, które rośnie, dorasta w Unii Europejskiej, aby te wartości przyjęły na klatę i żeby je szanowały i kultywowały, i żebyśmy nigdy nie musieli walczyć ponownie o przynależność do wielkiej Europy.
Unia Europejska powinna być młoda, prężna, dynamiczna. Ja tutaj nie widzę ludzi młodych. Co się stało w Bydgoszczy? Gdzie są szkoły? Przepraszam bardzo. Jakoś to nie działa tak, jak powinno działać.
Kojarzy mi się hymn Unii Europejskiej, Oda do Radości, również z Odą do Młodości. A co Mickiewicz powiedział? To jest stare, gnuśne, ale tu widzę, że ludzie starsi są właśnie bardzo dynamiczni, a ludzie młodzi gdzie są? I to miałbym tyle. Tak jeszcze chciałbym zauważyć, że nasze wejście do Unii zaczęło się od rozebrania muru berlińskiego. Własnymi rękami wyciągałem te cegły. Myśmy byli po jednej i po drugiej stronie muru. I ze Stasi walczyliśmy i z jednej i z drugiej strony. I żeśmy tą cegłę wyjęli gołymi rękami. Mur padł, a teraz stawiamy mury na wschodniej granicy z Białorusią. To jest nieuzasadnione. PiS to jest zorganizowana grupa przestępcza niestety, bo z jednej strony buduje się mury, a z drugiej strony się sprzedaje wizy na lewo. To na razie tyle. Miałbym jeszcze dużo do powiedzenia, ale no dziękuję serdecznie.
W wyborach październikowych mieliśmy w naszym okręgu wyborczym ponad 500 obserwatorów wyborczych, którzy bardzo precyzyjnie przekazali wyniki wyborów i Komitet Obrony Demokracji był pierwszą podmiotem, który przekazał właściwe wyniki wyborów wcześniej niż exit poll. Także mieliśmy bardzo, bardzo precyzyjny system relacjonowania tych wyników wyborów. W tych wyborach oczywiście bierzemy też udział i w wyborach do Parlamentu Europejskiego jak najbardziej. Gdyby ktoś chciał się zgłosić, to Wiesia tutaj, moja małżonka gdzieś tutaj jest. Ona jest koordynatorem regionalnym Obywatelskiej Kontroli Wyborów.
Rosły, rosły, łańcuch kołysał się u nóg.